Cześć, witajcie moi kochani na kanale u LPG Majstra. Dzisiaj mam dla Was Hondę Civic dziewiątej generacji z silnikiem 1.8 142 konnym, więc jeżeli Was interesuje tematyka gazu w Hondach, to zapraszam do oglądania tego odcinka. Jestem na pokładzie Hondy Civic dziewiątej generacji, wersja Tourer Kombi, ale jest to fajne kombi, bo Honda słynie z tego, że daje niesamowitą radość z jazdy, że tu wszystko działa tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Wręcz jest to, można powiedzieć, wzorzec do naśladowania dla innych. Tak samo jest z tą Hondą i pomimo, że to jest kombi, wcale nie jest nudne. Mamy tutaj oczywiście ten samochód, dlatego że jest zainstalowana nasza polska instalacja KME. Wszystko zaczyna się od zbiornika w miejscu koła zapasowego, do którego możemy zatankować 43 litry gazu. Wlew gazu umieszczony we wlewie benzynowym. Sterownik NEVO-SKY Max, czyli bardzo nowoczesny sterownik oparty na tej samej platformie co nasz sterownik Direct do wtrysków bezpośrednich, co daje olbrzymie możliwości, ale o tym potem. Rozpoczniemy najpierw jazdę, a ja Wam wszystko po kolei wytłumaczę, jak to jest z tym gazem w Hondach, ponieważ wielu z Was, mając Hondy, obawia się, czy Honda to dobry mariaż do instalacji gazowej. Głównym źródłem, jakby główną przyczyną tych obaw jest Wasza obawa o gniazda zaworowe i zawory. Tak więc od razu Wam na wstępie powiem, że w tej chwili, a mamy rok 2021, w momencie kiedy mamy taką instalację jak nasze KME ze sterownikiem Max, możemy być całkowicie spokojni, ponieważ najnowsze standardy, jeśli chodzi o strojenie takiej instalacji gazowej, wykonujemy w taki sposób, że programujemy dotrysk benzyny do gazu. I to w zasadzie powinno załatwić sprawę, jeśli chodzi o gniazda zaworowe. Aczkolwiek wcześniejsze rozwiązania były to takie rozwiązania, że stosowało się system do lubryfikacji. Czyli jest to taki dodatkowy płyn, zbiorniczek, który kierowca co jakiś czas uzupełnia i tam automat dozuje specjalny preparat, który jest Taką magistralką rozprowadzony do kolektora ssącego, po to, żeby do silnika wpadał ten płyn do lubryfikacji w postaci takiej mgiełki i chronił nam gniazda zaworowe i zawory. W tej Hondzie mamy założony taki system lubryfikacji i tutaj w tej chwili nie ma zaprogramowanego dotrysku benzyny, ale jeżeli by ktoś chciał dmuchać na zimne, to może sobie zamówić instalację gazową właśnie taką, jak my mamy tutaj i dodatkowo zestaw do lubryfikacji, co praktycznie w 100% już go zabezpieczy, jeżeli jeszcze oczywiście świadomy gazownik, a tylko takich Wam polecam w cyklu Polecany Warsztat, zapraszam też do oglądania, odpowiednio Wam wyreguluje tą instalację. Reduktor Tour jest to nasz taki podstawowy, bardzo dobry reduktor, ponieważ on obsługuje do 150 koni mechanicznych, tu są 142 konie, w zupełności jest to wystarczający reduktor. Wtryskiwacze Phoenix, nasze flagowe wtryskiwacze, również zapraszam Was do oglądania filmu o wtryskiwaczach, bo jest na co popatrzeć. No i sterownik oparty na najnowszej platformie NEVO-SKY, wersja Max, który daje niezliczoną ilość ustawień dla dobrego fachowca. Jest to super urządzenie, które może dowolnie zaprogramować do każdego samochodu, a tutaj akurat jest to w Hondzie naszej zamontowane. Zużycie gazu zawiera się w przedziale 8 a 11 litrów. Tak najczęściej to tutaj wypada w tym samochodzie. Oczywiście jest to kilka uzależnień, ale jedynie rozruch zimnego silnika odbywa się na benzynie, no bo musi nasz system, czyli nasz reduktor, w którym gaz z postaci ciekłej przechodzi w stan gazowy, musi się rozgrzać do odpowiedniej temperatury. Najczęściej jest to temperatura około 40 stopni Celsjusza. Można ustawić sobie wyższą, to już wedle upodobań, ale standardem jest powiedzmy 40 do 50 stopni. Hondą jeździ się bardzo dobrze. Jestem w ogóle miłośnikiem Hond. Posiadałem w swoim życiu 3 motocykle Honda i jeden skuter. W tej chwili mój syn ma Civica szóstej generacji po to, żeby sobie mógł jeździć na track daye, uczestniczyć w różnych imprezach torowych, bo Honda jest super samochodem do jazdy po asfaltach. Dobrze hamuje, dobrze skręca, ma dobre zawieszenie, rewelacyjnie pracuje skrzynia biegów, także jest takie powiedzenie wśród hondziarzy: Honda to Honda i to w zasadzie tu już więcej nie trzeba wyjaśniać. Nie inaczej jest z tą wersją kombi. Są bardzo fajne fotele, mają dobre trzymanie boczne, sześciobiegowa skrzynia manualna, dźwignia chodzi perfekcyjnie, mogę powiedzieć, super kierownica, fajne zegary.
Obrotomierz centralnie po samym środku mamy obrotomierz, prędkościomierz cyfrowy u góry, czyli takie bardzo jakby sportowe podejście tutaj Honda oferuje swoim klientom. Oczywiście jazda po szutrowych, dziurawych odcinkach to nie jest to, do czego jest Honda stworzona, ale ponieważ ja tutaj mam taki odcinek, na którym zawsze prezentuję Wam te swoje odcinek drogi, na którym Wam zawsze prezentuję te samochody na gaz, no to przejechałem praktycznie dość komfortowo, jednak dość sztywno. Jest to taki, no jakby takie sportowe kombi. Prędkość maksymalna tego samochodu to 210 km na godzinę. Jest bardzo opływowy, bardzo fajny, futurystyczny kształt. Nie ma dużo hałasu związanego z opływem powietrza. A ja tymczasem nawiążę jeszcze do, bo powiedziałem Wam, że się nie ma co martwić o zawory, jednak w Hondach interwał sprawdzania regulacji luzów zaworowych zalecamy co 20 tysięcy kilometrów należy sprawdzić luzy zaworowe. W tym silniku akurat nie jest to wielki problem, 350 zł brutto kosztuje sprawdzenie i regulacja zaworów. Tutaj od nowości tego samochodu już jest około 60 tysięcy kilometrów. Zawsze są sprawdzane zawory, nie ma jeszcze żadnych oznak zużycia. Jeśli chodzi o napęd rozrządu, jest on realizowany łańcuchem i Honda twierdzi, że pół miliona kilometrów ten łańcuch powinien wytrzymać. Oczywiście o Hondę trzeba dbać, trzeba lać bardzo dobre oleje, trzeba wszystko robić na czas, bo właściciele Hond myślę, że są o oczko wyżej od właścicieli, powiedzmy, nie chcę nikogo obrazić, ale przeciętnych samochodów typu Opel czy Fiat. Bo o ile powiedzmy Oplem się jedzie poprawnie lub takim Fiatem, mówię całkowicie przykładowo, czy jakimś Hyundaiem, o tyle w Hondzie wszystko pracuje bajecznie. Tak jest w tym egzemplarzu. I w innych zresztą też. Jedyne, o co moglibyśmy się obawiać, co doskwiera niektórym posiadaczom Hond i nie tylko, bo również japońskich samochodów, jest rdza. No ale na to już ja Wam nic nie poradzę jako LPG MAJSTER, także powiem Wam jeszcze o tym, że na naszej stronie kme.eu znajdziecie mapę z siecią warsztatów na terenie całej Polski, w których montowane są nasze instalacje i do tych warsztatów gorąco polecam się udać, jeżeli dojrzejecie do tego, że chcielibyście potanić koszty, jeśli chodzi o eksploatację swojej Hondy, ale nie chcielibyście, broń Boże, żeby jej się stała żadna krzywda. Tak więc zapraszam do odwiedzenia naszej strony, zapraszam do obejrzenia na moim kanale YouTube filmów o sporcie samochodowym, gdzie też bardzo często Hondy brylują w różnych zawodach, a także do pozostawienia łapek w górę, subskrypcji i do grupy KME LPG, której jestem moderatorem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z Wami. Cześć, hej, na gazie.